No dzień dobry. Jadę właśnie z budowy. Trochę deszczu spadło w nocy tutaj w Nadrenii Westfalii. No i tak poplątało mi trochę plany. Na jednej budowie zalało tam y, y, taką jedną budowlę. Na drugiej budowie zbiornik retencyjny wypełnił się aż po brzegi wodą. Firma nie może pracować. No także, a od poniedziałku jestem, mam urlop, jadę do Polski. Także już mówię, na pewno będzie kilka filmików znowu z Polski. Ehm, teraz jadę na autostradzie A czterdzieści trzy w kierunku Zagłębia Ruhry z Münster. Ehm, no jadę tutaj firmową Corsą, Corsą, Opel Corsa. Małe autko. No ale tam jadę za darmo, także nie narzekam. No także w sobotę się wybieram do Polski, trochę głupio, bo yy, od następnego tygodnia są ferie w Niemczech, no i będzie na pewno będą korki na autostradzie. No sam jestem ciekawy, jak to będzie. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. No a to, to było na tyle, taki mały dzienniczek. Jestem no, jeszcze do południa w pra- pracy, później pakuję resztę rzeczy i pakuję auto. Jadę tam później do, do Ewy. I jutro jedziemy do Polski. Okej, to trzymajcie się na razie. No hej, cześć.